HJKO.
Jeden z najlepszych shoterów, jakich znam.
Chłopie, nie, poczekaj, ej, skręci mi się w głowie, serio.
Wolę dla siebie zostawić.
A no, bo ty już przesadzasz teraz.
Siemano, witamy w kolejnym odcinku Bungee. Dziś wybierzemy się do jednej z poznańskich galerii, gdzie będziemy wykonywali różne zadania, o których zadecyduje koło fortuny. Ale to jest Bungee i nie może być za łatwo. Podczas wykonywania tych zadań będziemy mieli na
Ty, bez kitu, jakbym skopiował content od Isamu, miałbym zajebisty content i to niskobudżetowy. Nagrywałbym Kidropa po prostu. <laughs> O. Ała, kurwa, ręka mnie zabolała.
sobie obrożę, która razi prądem.
O miejscu, gdzie będzie obroża zamieszczona, oczywiście zdecyduje koło fortuny, także od tego zaczniemy, a potem przejdziemy do losowania zadań, które będziemy musieli wykonywać z tymi otoż obrożami.
Let's go! trzy, dwa, jeden, Bungee.
I szczęśliwym numerkiem na dziś jest numer dziewięć.
O, to dziewiątka jest lepsza niż dziesiątka.
dziewięć!
Dziesiątka to była szyja, a dziewiątka to jest udo.
Widzowie, czyli dla mnie będzie udo, tak jak powiedział Kuba, a teraz Patryk wylosuje swoją część ciała, gdzie zamontujemy mu te...
siedem!
Chcesz siódemkę?
Tak.
Siódemka jest na jajach, słyszysz?
To nie, nie, siódemka.
Ja żartuję, nie jest. Siódemka jest chuj.
Jaka?
Biceps.
Dobra.
Dobra, losujcie zadania. Dalej, szybciutko.
Ja
Koło fortuny stoi.
Sześć.
O, szóstka. Szóstka to będzie wziąć numer do jakiejś dziewczyny.
Ja pier... Mnie Agata zajedzie, kurwa. A mogę sobie sam wybrać dziewczynę?
Tak, tak, tak.
A, no to...
Z tymi dziewczynami bym uważał. Kiedyś taki challenge od Sergiusza dostałem, że mam podejść do dziewczyny i wziąć od niej numer i on mi miał wybrać dziewczynę, która będzie w porządku. No i wybrał taką grubą panią. I generalnie z jednej strony sobie myślę, dobra, zajebiście, łatwe wyzwanie, ona na pewno da mi numer. Z drugiej strony Sergiusz, cham pierdolony, mimo że obiecał, że tego nie zrobi, nagrywał to na Insta Stories. I gdybym dostał kosza od grubej, to śmialiby się ze mnie dwadzieścia razy bardziej. I tyle brakowało. Musiałem ją namawiać, że mi numer dała. Kurwa.
Jedenaście. Sześć razy dwa to jedenaście.
Przymiarka butów. Musisz przymierzyć buty.
Nie no, ja wam mogę powiedzieć, ja do niej podchodzę i mówię... Ogólnie szły dwie dziewczyny. Jedna, jedna była szczupła, niska, całkiem ładna. I druga była niewiele niższa ode mnie. Ulana. Tak dosyć poważnie ulana. I zagaduję.
Zaczynam mniej więcej w ten sposób, że hej dziewczyny, gdzie idziecie? Słuchajcie, mam takie pytanie, właściwie to ja we Wrocławiu mieszkam od niedawna i nie bardzo wiem, co tutaj fajnego można na rynku zrobić, więc może byście poleciły, w jaki sposób mogę czas spędzić? No tak patrzą, tam mniej więcej coś, coś tam próbują doradzić i mówię, wiesz co, w sumie to fajnie byłoby mieć z kim ten czas spędzić, więc może miałabyś ochotę gdzieś ze mną wyjść, pokazałabyś mi miasto, ja bym się jakoś tam zreflektował, jakoś bym to wynagrodził. I, te, i patrzę na tą grubą. I ta chuda na mnie patrzy, mówi, a do kogo mówisz? Ja tak tylko na nią spojrzałem na chwilę i mówię, no do ciebie. I pokazuję. Ona, o! Kurde, nie wiem, chyba nie powinnam. Niedawno zerwałam z chłopakiem. Mówię, kurde, no to dobrze się składa, nie? Poza tym, wiesz, no, to nie ma żadnej presji. Nie mówię, że musimy być w związku, uprawiać seks i tak dalej. Po prostu fajnie byłoby cię poznać, spodobałaś mi się, wspólnie spędzimy czas, wyjdziemy gdzieś. Nie ma tutaj żadnych zobowiązań. No nie wiem, nie wiem, dopiero zerwałam. Kurde. Mówię, okej, dobra, zróbmy może w ten sposób. Podasz mi swój numer. Jeżeli będziesz miała ochotę, zdecydujesz się przemyśleć temat, odpiszesz mi na es em es a. Jeżeli stwierdzisz, że, że to bez sensu, to po prostu pozostawisz to bez odpowiedzi, że nie będę nachalny. I zostawiła mi numer. Kurwa, tyle brakowało i by, by się nie udało. Chyba że zgrywała niedostępną.
Resztę po prostu wymyślimy na miejscu, bo Szuszful tutaj nie zadbał. Ale to, co zostało wylosowane, będzie robione. Czyli Patryk ma na bicepsie, a ja mam na udzie.
Nagrywam jeszcze raz, nie ma tak być.
A głównym gwoździem naszego programu jest tadam! Smycz elektryczna. Dawidku, co powiesz o niej? Piękna?
Nie wiem, tutaj jeżeli o to chodzi, to Patryk
Jak miała zadzwonić, jak mi numer podała? Ja nie dzwoniłem do niej, nie, nie.
zajmował się
No to był taki challenge głupi, no.
zakupem tego wszystkiego i...
Powiem tak, zapytałem się pana, jak to mocno razi. On mówi, no wie pan, takiego dużego psa, a ja mówię, potrzęsie nim.
Było to infantylne.
Nie, nie, dużego psa to powala. <laughs>
A warto wspomnieć, że psy mają większy próg wytrzymałości od człowieka.
Tak. To kosztowało prawie tysiąc złotych, więc musi być mega mocno. Oczywiście nie jesteśmy za tym, żeby stosować takie rzeczy na psach.
Tak, standardowy taki podobno lamus kosztuje sto, maksymalnie dwieście, no.
sto dwadzieścia to kosztowało tak osiemset złotych, ale my jesteśmy
Dobra, bo mówicie, że bajki opowiadam. To powiem wam lepszą historię, po której kurwa się spuścicie. Z wkurwienia twierdząc, że nawymyślałem. Już tą historię się opowiadałem, jak większość zresztą, bo to ciężko mieć nowe ciągle. Znaczy parę mam, ale nie wspominam z przyczyn osobistych. Jak mieszkałem na Prądzyckiego, jak wam pokazywałem, z Mistrzem oraz Naturalem, to chcieliśmy wspólnie obchodzić Sylwestra. Zaprosiliśmy znajomych do nas, a Natural, poza tym, że wziął ze sobą dziewczynę, to stwierdził, że weźmie też koleżankę. I przyszła koleżanka Naturala.
Ogólnie zaczęło się niewinnie. To było takie moje drugie spotkanie z nią. Wcześniej pierwszy raz ją widziałem w momencie, w którym w momencie, w którym e, opijaliśmy wynajem nowego mieszkania, no bo wiadomo, że Mistrzu i Natural zawsze szukali powodów do tego, żeby imprezować. No ale jak już impreza się kończyła, prawie wszyscy w sumie już poszli. Z- zostałem tylko ja, Natural, Mistrzu, dziewczyna Naturala oraz jego koleżanka. To ona była już mocno pijana. Patrzy na mnie i mówi coś na zasadzie: ja wiem, że od kiedy pierwszy raz mnie zobaczyłeś, to walisz sobie konia, myśląc o tym, jak robię ci loda. Na nią spojrzałem i, i to, to nie było takie dyskretne rzucenie, tylko to było głośno powiedziane face to face, gdzie obok siedzieli wszyscy ludzie, których znamy. Ja poczułem się taki zmieszany przede wszystkim, bo no, kurwa, no byłem zaskoczony tą sytuacją. Poza tym no, nie miałem takich myśli, tak się składa. I powiedziałem, że no nie, raczej niekoniecznie. I pamiętam, że wtedy usiadła mi tyłkiem na rękę i powiedziała w zasadzie, wiem, że chcesz podotykać. Ja tą rękę zabrałem i mówię, że nie chciałbym. Eee... I po chwili walnęła do mnie tekstem coś na zasadzie, jeżeli jesteś prawdziwym mężczyzną, to mnie teraz wyliż. I położyła mi nogę na, na ramieniu. Położyła się na łóżku, ja na nim siedziałem e, na kanapie w salonie i położyła mi nogę na, na tym, na, no, na barku tutaj. I zapytałem, bo byłem już w totalnym szoku, tak by to było dla mnie kompletnie abstrakcyjne. I mówię do niej, a co teraz przy wszystkich? Ona mówi tak. No i tak mniej więcej ta sytuacja się skończyła yy, na takiej wymianie zdań. Z jednej strony było to zabawne, z drugiej strony przyznam szczerze, że mnie zmieszała. Naprawdę mnie mocno zmieszała. No, to taka ciekawostka. Później... Później ten... Dziewczyna Naturala mi mówiła, że jestem podobny z wyglądu bardzo do chłopaka, z którym ona się wcześniej spotykała, niemalże identyczny. I ona właśnie tam darzyła go dużymi uczuciami i dlatego po alkoholu przestawiła się do mnie. O, w ten sposób. No. Ogólnie, jeżeli się nie mylę, to chyba ktoś mnie prosił, żebym o tym nie mówił na live, ale już mówiłem parę razy, to chyba ten kolejny niczego nie zmieni. No mówiłem kiedyś tę historię. Czy była ładna? Wiesz co?
Nie jest to ważne, no.
Za to, żeby stosować to na swoim na przykład przyjacielu, bo myślę, że to będzie dobre. W dodatku pan powiedział, że, że w ogóle jak on to mi sprzedawał, to cały czas się cieszył. I mówi, ale proszę pana, na własną odpowiedzialność. Ja mówię, a, no i taka czytała, że oczywiście o technicznych problemach, Dawidku, może się wydarzyć tak, że po prostu to się zatnie i będzie cię prosił <laughs> cały czas.
Ale ciebie też, ja nie wiem dlaczego ty się śmiejesz, jak ty też.
Druga opcja jest taka, że mówi, czytała, że może od spraw technicznych być tak, że włączymy na najmocniejsze, a to będzie walić od razu z całej petardy. <laughs> Ale wyobraź sobie sytuację, że stary, jesteś ode mnie sto metrów.
Dobra. No jesteśmy, ja jestem gotowy.
No co, no Dawidku? Przechodzimy do testów takich, jestem gotowy, przechodzimy do testów od jeden do osiemnastu poziomu.
Ty też jesteś gotowy?
Być może być tak, że osiemnastego nawet nie włączymy. A! No ja dzwonię do pana Zelixa, bo chcieliśmy troszkę przeoszczędzić na odcinku.
Ta.
Znaleźliśmy za stówkę. Dawidek mówi, jedź, proszę cię, to jest kawałek.
czterdzieści kilometrów w jedną stronę w korkach, szesnasta godzina.
czterdzieści kilometrów. Dzwonię do pana, on mówi, tak, mam, mam, tak, tak, o, YouTube mamy, wszystko mam, tu będzie wszystko, niech kolega przyjedzie.
Ja podjeżdżam i mówię, dzień dobry, bo ja po te obroże, on mówi tak, no mam, ale będziecie musieli szczekać, żeby to działało, bo nie mam na pilota. Ja mówię, jak szczekać? On mówi, no tak, no śmieszniej będzie.
<laughs>
Ale to też było dobre.
Ja pierdolę.
No dobra, odpakujemy i robimy testa.
<laughs> Śmiesznie będzie, jaki Janusz biznesu, jaki kutas jebany. Nie poinformował ich wcześniej, tylko chciał ich postawić, kurwa, pod ścianą. <laughs> O.
Teraz tak, teraz tak, teraz tak. Nie tak mocno.
Dobra, dawaj. Chłopie! Nie ma opcji, że jest nie...
Nie.
A czemu ja to testuję? Czemu ja to testuję?
Nie tykaj się tego. Po prostu nie
Dobra, poczekaj.
Bo to musisz w niespodziewany moment.
masz tego ogarnąć.
Ja, ale! No się... Poczekaj, poczekaj! Witamy serdecznie.
No.
Ja podbijam cały czas.
Ej, nie no, nie kurwa, no nie rób, co ci się ryciesz? Nie!
Co?
Ściągam to sobie! Kurwa, solówka jest! Nie! Proszę cię! O kurwa, ej, łeb mnie boli, ej, serce chyba.
Nie, dobra. Czekaj! Ile masz?
Piątkę.
A! O, dobra. Ej, ciebie na piątce nie ruszało.
No nie, bo to jest dwa...
A, kurwa, debilu!
Bo to jest dwanaście!
No trzeba sprawdzić, czy to w ogóle działa.
O, o kurwa, co jest? Telefon mi zawibrował. Ja pierdolę.
Dobra, daj.
Szmato je na dwunasty zrobiłeś. Tak, ale za duże pieniądze.
Dobrze, a więc lecimy z pierwszym zadaniem. Dawidek wylosował, że musi wziąć od, jak wziąć od jakiejś dziewczyny, spróbować wziąć numer.
Próbować.
<laughs> A to akurat dobre, mierzę czyny, kurwa. <laughs> Sam się poprawił, <laughs> że on spróbuje, a nie weźmie. <laughs>
Także, Witku, hello.
Teraz.
Dobra, y, widzowie, jest mała zmiana. Zmieniamy z nogi, bo się ześlizguje cały czas.
Nie pokazujemy.
Weź mnie kurwa gumiś nie kręć tak blisko, jestem taki brzydki, że nam viewsy spadną.
Dzinold, tu stoi przy tym. I dawaj, dawaj, dawaj. No nic, Dawidek zmienił miejsce. Wydaje mi się, że biceps jest gorszy niż udo. No dalej! Idzie, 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 idzie.
Idzie. Przepraszam, czekasz na kogoś? Czekasz na kogoś? Tak? Aha. Bo chciałem się
Poznała go, poznała go. Miała taką reakcję na zasadzie, o kurwa, kogo ja widzę?
dopytać, bo wyszedłem teraz ze sklepu i ja się ogólnie nie znam totalnie na przykład na modzie. I kupiłem sobie taki strój. I później jakbyś mogła ocenić... O. O. Przepraszam cię, bo mam takie tiki nerwowe. Czyli co, jest git? Kolorystycznie jest dobrze dobrane? A chciałem też dopytać, bo jestem nowy w Poznaniu i szukam znajomości i tak też, że tak powiem, podróżuję tu po galerii. I chciałem dopytać, czy byłaby szansa może się wymienić, nie wiem, numerami?
Mam chłopaka? Mogę cię po...
A masz chłopaka.
Mam chłopaka.
A czekasz na chłopaka. Dobra.
Nie, nie czekam na chłopaka, czekam akurat na koleżankę.
A. Ała. <laughs> Dobra. Ała. A ja też mam, ja mam sporego Instagrama akurat, jeżeli o to chodzi. No bo to, to, ty mi, to ty mi podaj swoje, podaj mi, dobra, możesz mi powiedzieć swojego Instagrama. Cztery, czekaj, sorry. Kurwa, co jest? Dobra, ała.
Obserwuj mnie, ja zaraz z koleżanką też będę.
Dobra, no to nic. A koleżanka jest zajęta? Może z koleżanką?
Nie, nie jest zajęta.
O! Może zaczekam z tobą na koleżankę, ała.
Stresuj się.
Nie no, lekko się właśnie stresuję, bo ja tak wiesz, jestem, może wyglądam na takiego, że umiem tu gadać i tak dalej, ale, ale tak to się mega stresuję.
Nie, nie, no spokojnie.
A za ile koleżanka będzie? Dobra, to jak coś, to ja tu się będę kręcił. Ała, <laughs> dziękuję. Te dwa razy, jak ona, wpis jak ona mi podawała swojego Instagrama, ja wpisywałem i już byłem, ona mówiła, i już miałem klikać ten i ty mnie kopałeś i mi człowieku wszystko przeskakiwało. I się usuwało to, co ja wpisywałem i ona mówi, tak, spokojnie, spokojnie.
No nic, pierwsze zadanko Dawidka zaliczone.
Śmiałeś się ty, teraz ja się troszeczkę pośmieję, ja biorę pilota, tobie
Kurwa, to fajne te odcinki nad Majem. Ten odcinek, w którym chodzili i zagadywali ludzi na ulicy z wyzwaniami do ucha, był mega cringe'owy. Przypomniało mi się, jak my w dwa tysiące dziewiętnastym rokiem z, roku z Sergiuszem podobne gówno nagraliśmy. Ale inne odcinki mają fajne, pozytywne.
oddaję wspaniałą obrożę i zaraz będziemy się bawić, bo tak ci do śmiechu było, ale jak zadanie, git.
Git, no wykonane.
Git. O!
Nie rób.
Nie robię przecież.
Robi.
Patryk! Patryk, bo ci to... Patryk!
Dobra, to jest... Stojąc i obserwując, wpadliśmy na zajebisty pomysł. Na dole galerii jest loteria i tam trzeba wypełnić jakieś dane na monitorze. I tam pójdzie Kuba z kamerą, złapie przestrzał Patryka i Patryk będzie stał w kolejce i jak podejdzie i będzie wypełniał, to wtedy będziemy mu puszczać wolty w bajce. Patryczek się troszeczkę ze mnie pośmiał, teraz my pośmiejemy się z niego, on już stoi w kolejce, wszystko jest nagrywane i czekamy.
Dobra, wchodzę i wygrywam, patrzę to.
Ej, idziemy tam, idziemy pod Grycana szybko. Chodź, chodź, chodź. Widzowie, zmiana szybka pozycji, bo z góry nie łapie, bo nam troszeczkę bateria siada. Dobra, jesteśmy w miarę blisko. Dobra, czuć. Ej, dobra, on jest mocny, on, on ma większy próg bólu. I on ten próg, no on ma trzynaście, ja miałem dwanaście.
Nie, on ci piętnastką.
Co? Nie, serio?
No.
Ale chuj, a ja cały, a ja mówię tak, a nie będę mu o dwa zwiększał, o jedną mu zwiększę.
Kręcę go jak chuj.
Dzień dobry. A. Jak to działa? Niech pani powie cały tutaj przebieg.
Trzeba zrobić zakupy za minimum pięćdziesiąt złotych, żeby się zarejestrować, tutaj podając imię, nazwisko, kod pocztowy.
Dobra. O, dobra. To numer napiszę.
A ma pan paragon?
A! Gdzieś mam, chyba mam. To są... A!
Czekaj.
Dobra, a gdzie jest dalej?
Dobra, piętnastka. Niech wpisuje, niech wpisuje, niech się trochę uspokoi. Czekaj. O, z panią będzie klikał. I teraz klawiatura, jak przyłożę palce.
A!
A zmniejsz mu już.
A! A!
No to musisz to zeskanować.
Przepraszam! Przepraszam! Zabiję go. Nie mogę tego zeskanować.
Patryś, przepraszam, ale tak cię kocham. Cicho, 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 bo teraz się losuje nagroda.
A! Przepraszam.
Dwie szanse.
Tak, jeszcze dwie szanse mamy. A! Dzinold.
Ej, dobra, przez on mi chyba tyle razy nie dał, nie? Mi od... O, ale będę... O, ale mnie on mnie zniszczy.
Dziękuję.
Hej. Debilu! Ja mam gęsią skórkę!
Dobra, kolejne zadanko. Dawidek idzie tutaj do wyspy, zapyta się o prezenciki.
Dzień dobry. Chciałem dopytać, bo kolega mój niedługo będzie obchodził trzydzieste urodziny i szukam jakiegoś prezentu dla niego.
Jest gotowy, to trzeba zrobić tak?
I czy byłaby mi pani coś w stanie zaproponować?
On ting, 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 a ja mu...
Yy, zadaniami ekstremalnymi. I czym jeszcze? I grami! O, i grami, dokładnie.
Sobie gada, gada, a my mu...
Osiemnastkę?
No. A mógłbym coś zobaczyć, czy...
Kur... Sięgnij to. I rękę.
To jest takie tylko... Aha, to jest po prostu... Ale to jest jakimś kodem?
I zgłasza się
Przepraszam, ale <laughs> pękłem po prostu. Pani nie widzi tego, a pani jest kręcona, bo pani jest z góry od pleców. Tam jest kamera. A, debilu, no, proszę. Proszę cię. A, no weź.
A psy... A, no debilu, proszę! Ten będziesz miał przejebane. Ała! A kurwa, no, bo ty już przesadzasz teraz. To, to, o, to nie jest naprawdę, bo to jest na psy, a mają większy ból, ból, yy, a ja jestem cały mokry.
Dobra, dobra.
Ja już nie mogę, chłopie, już...
Jakoś tak po czasie się gorzej ogląda. Może za długie.
Staraj się, kartonik, bucik, tu, biuróweczka, u, kurwa.
Dobra.
I wyobraź sobie, zakładasz, zakładasz i jest tak. Czekamy, aż Patryk wykona zamówienie.
Przepraszam, mogę prosić którąś z was? Ja bym chciał buty. Te same, co mam teraz, tylko czterdzieści siedem, może sześć jak będzie. czterdzieści sześć, a siedem! Przepraszam cię. A jest ten i pół, a jeszcze? Jest?
Popłakany jestem.
A! A! <laughs> Dobra, a to mogę jakieś... A, inne?
Chyba nie ma rozmiaru jego. Patryk ma bardzo dużą płetwę, czterdzieści siedem chyba plus.
Albo cokolwiek z siedem i pół, albo siedem, siedem i pół.
Fajne było, ale szybko się znudziło. O, jest nowy freak fade.